Pociąga Cię świat MLM? Szukasz możliwości? Przyjrzyj się 5 najbardziej wyróżniającym się cechom Flavonu, a będziesz zaskoczony tym, że jest bezkonkurencyjny. Rozpocznij swą karierę bez angażowania kapitału podwyższonego ryzyka. Zostań członkiem wyjątkowej firmy marketingu sieciowego bez ponoszenia opłat wstępnych. Zbuduj swoją sieć na jednej nodze. Zasponsoruj jedną osobę, a jeśli zbuduje ona ogromną sieć, możesz otrzymać znaczące wynagrodzenie. Każdy członek klubu natychmiast, od pierwszej chwili otrzymuje zwrot z 12 poziomów. Nie musisz do tego osiągnąć pozycji lidera. Jedynym warunkiem prawa do prowizji jest zakup jednego kartonu. Spożywaj produkty Flavonu, a firma Ci zapłaci. Zwrot podstawowy wynosi 60%. Ponadto członkowie klubu, którzy osiągną poziom lidera w sieci, mają prawo do 5% dodatkowego bonusu. Flavon zmaksymalizował wypłatę i zminimalizował wymagania. Członkiem klubu zostajesz przy zakupie jednego kartonu. Osoba, której przedstawisz możliwości Flavonu, znajdzie się na Twoim pierwszym poziomie. Jeżeli i ona zarejestruje kogoś, to stanie się on pierwszym poziomem Twojego współpracownika, czyli Twoim drugim poziomem. Jeśli i on wprowadzi kogoś do sieci, to nowy klubowicz będzie na Twoim trzecim poziomie i tak dalej, aż do głębokości 12 poziomów. Zwrot podstawowy możesz otrzymać na dwa sposoby. Pierwszym okresem jest okres szybkiego startu. Gdy nowy członek przyłącza się do sieci, to 6 aktywnych sponsorów otrzymuje odpowiednio po 20, 10, 10, 5, 5 i 10% prowizji podstawowej. Prowizja ta to bonus za szybki start, który jest naliczany w pierwszych 2 miesiącach nowo przyłączonej osoby, a nie w trakcie Twoich pierwszych 2 miesięcy. Innym rodzajem 60% zwrotu podstawowego jest dochód pasywny, czyli inaczej wypłata z poszczególnych poziomów. Od każdego współpracownika będącego członkiem od ponad 2 miesięcy wypłacany jest zwrot po 5% dla 12 aktywnych sponsorów. Plan zwrotów Flavonu jest właśnie tak prosty. Wyjątkowość, jakość i produkty premium w połączeniu z unikalnym planem kompensacyjnym. Czy jesteś gotowy na rozpoczęcie własnego biznesu Flavon? Dołącz do nas!